Maastricht, a po limbursku Mestreech, jest stolicą Limburgii, prowincji leżącej na samym dole mapy Holandii. Jest też prawdopodobnie najstarszym miastem tego kraju, choć według niektórych naukowców tytuł ten bezsprzecznie należy się Nijmegen w Geldrii. Dziś miasto jest uznanym ośrodkiem akademickim, co z pewnością zdziwi rzesze turystów odkrywających w historycznym centrum nie tylko relikty przeszłości, ale też niezliczone ilości sklepów, butików, knajpek i restauracji. Wśród atrakcji turystycznych najbardziej warte uwagi są rynek z ratuszem, zachowane fragmenty średniowiecznych obronnych murów miejskich, kazamaty, Onze Lieve Vrouw Bazylika, XI-wieczna bazylika Najświętszej Marii Panny Gwiazdy Morza, Mosaeforum, nowe centrum handlowe zaprojektowane przez Jo Coenena i Bruno Alberta, Entre Deux, niedawno przebudowane centrum handlowe, które zdobyło wiele światowych nagród, Onze Lieve Vrouwenplein, malowniczy placyk, na którym oprócz wspomnianej wcześniej bazyliki znajdują się liczne kawiarnie, czy najbardziej znany plac miasta Vrijthof z bazyliką świętego Serwacego i kościołem świętego Jana Chrzciciela. Z ciekawostek należy odnotować, że święty Serwacy był pierwszym biskupem Holandii, a jego grób, znajdujący się w krypcie bazyliki, jest ulubionym miejscem pielgrzymek. W 1985 roku odwiedził go także papież Jan Paweł II. Warto również wiedzieć, że podczas II wojny światowej Maastricht zostało szybko zdobyte przez Niemców, ale też wyzwolone jako pierwsze wśród holenderskich miast. Najważniejszym wydarzeniem kulturalnym jest tutaj rozpoczynający się 11 listopada tradycyjny dla południowej części Holandii karnawał, a do najbardziej znanych obywateli miasta zaliczają się noblista z dziedziny chemii Peter Debye, słynny skrzypek André Rieu czy wybitny polityk Frans Timmermans. Podróżując koleją, spacer prostą drogą ze stacji Maastricht do zabytkowego centrum zajmuje zaledwie kilkanaście minut. Wybierając samochód, warto zaparkować go niemal dokładnie pod ratuszem bądź placem Vrijthof.